Słuchajcie, jesteśmy w Rimini i dopiero teraz rozumiem, co to znaczy. Mam nadzieję w ogóle, że mnie słychać, no ale wieje od morza. I dopiero teraz rozumiem, co to znaczy prawdziwy kurort. Naprawdę jestem w szoku, ile tu jest ludzi. A z drugiej strony cieszę się, że jesteśmy tutaj tylko 2 dni. Co ty na to?
Ciepła woda.
Tak, ale woda jest ciepła. Zaraz ponagrywamy jakieś widoczki, ale chciałam powiedzieć o swoich pierwszych odczuciach. Szok! No słuchajcie, będąc we Włoszech, oczywiście, że trzeba spróbować tiramisu, prawda? Dlatego ty masz...
Ja mam krem? Nie, katalen, kalaten,
Nie. Słuchajcie, to jest właśnie jakiś krem, który ponoć jest na bazie, w ogóle jest homemade, ale jest na bazie jakiejś naturalnej super wanilii, nie wiadomo skąd. Także co, próbujemy. No i oczywiście jeszcze, myślę, że gdybyśmy mieli taki magnes na lodówce, byłabym zawsze głodna.
Wow.
To jestem 100% ja. Dzień dobry bardzo, poranek w Rimini. Kawa do łóżka, <laughs> jesteśmy już po śniadaniu i zaraz idziemy plażować. I słuchajcie, jeżeli chodzi o plażowanie, to sprawa przedstawia się tak, że miejsce do plażowania jest podzielone na 3 albo na 4 strefy, są sektory. I pamiętam, że tak jakby od tyłu plaży są ceny miejsc leżaków i miejsc do wypoczynku. Nagrywam pana też. I chyba najtańszy sektor, z tego co pamiętam, to było 18 euro, a najdroższy, czyli tak jak ja się śmieję, w pierwszej linii brzegowej, czyli najbliżej morza, kosztuje około 30 euro, także my się tutaj bijemy z myślami, co robić, bo dzisiaj właśnie chcemy cały, wiecie, dzień plażować, chcemy wychillować, poleżeć w spokoju, no bo jutro tak naprawdę znowu wracamy i wiecie, i znowu będzie zamęt, także zobaczymy, jak to dzisiaj będzie, ale mamy w planie właśnie cały dzień plażowania, pływania i może trochę opalania się, jakbyśmy byli bledzi. No ale dobra, nieważne. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Udało nam się, słuchajcie, dotrzeć nareszcie na plażę. Wiecie co, my nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że jest taki problem, żeby wypożyczyć leżak z parasolką, ponieważ no tutaj ludzie przyjeżdżają na więcej niż jeden dzień i jakby mimo tego, że stoją puste parasolki, to nie oznacza to, że możemy je wypożyczyć, więc trochę się nachodziliśmy.
No ale znaleźliśmy i słuchajcie, zobaczcie, zapłaciliśmy 18 euro właśnie za dwa leżaki i parasol i zobaczcie, jaka jest tutaj cała infrastruktura. I tutaj, wiecie, są takie ośrodki koło ośrodków, także mamy siłownię, mamy prysznice, no oczywiście no, bary, ktoś z tyłu krzyczy.
Bary.
Oczywiście na siłownię, no wiecie, no nie pójdziemy, ale w razie czego to jest. I to naprawdę dość spora.
I ludzie ćwiczą.
I ludzie ćwiczą. A tutaj mamy taki bufet. Mamy wodę i świętą wodę czerwoną.
Tak, za 2,50.
To bardzo święta. I idziemy do morza. Komuś się przysnęło.
Nikt nie śpi.
Więc korzystam z okazji i idę na plażę. Tutaj jest nasz mini barek, proszę Państwa. Rzeczy. Fajnie, fajnie wyglądają te parasole na tle niebieskiego nieba. Idziemy nad morze.
Którzy w 1900 roku, mimo ulewnego deszczu, pojawili się na pierwszym oficjalnym meczu Milanu, a także historia niezwykłego meczu rozegranego w ramach tzw. Coppa Negrotto. Ja wiem, dobra, robisz sobie teraz jaja, ale według wersji Kilpina, jedyna jaka się zachowała, Davis, bramkarz Milanu, przyniósł ze sobą na boisko krzesło na wypadek, gdyby nie miał nic do roboty w trakcie spotkania.
Nie no, ale czytaj. W życiu.
Tak też uczynił.
Ale ja to rozumiem. Tak wygląda z gumką na palcu człowiek cały dzień po plażowaniu. Troszeczkę się spiekłam. Słuchajcie, jest przepięknie. Jak możecie zauważyć. Słońce dopisało, pogoda dopisała. No powiem wam, że fajne to Rimini. Na początku nie robiłam sobie zbyt dużych nadziei z tego względu, że no to jest kurort, no nie ma co się oszukiwać, to jest kurort, tu jest dużo ludzi, jeśli oczekujecie od tego miejsca jakiejś ciszy i spokoju, to no absolutnie nie. Nasz pokój, jeśli chodzi o nocleg, też pozostawia wiele do życzenia, ale stwierdziliśmy, że wiecie, no tak naprawdę tylko tam śpimy, więc Więc jakby nie chcemy sobie tam nie wiadomo jakich kosztów robić, także stwierdziliśmy, że mamy blisko do morza i nie mamy się czym więcej przejmować. Ale co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, mamy ambitne plany, ponieważ dzisiaj się nie udało. Chcemy jutro rano wstać na wschód słońca, więc mam nadzieję, że się to uda. Wschód słońca jest o 6:13. Biorąc pod uwagę fakt, że chodzimy 12:01 spać, no to powinno się udać, także mam nadzieję, że jakoś damy radę, bo bardzo chciałabym zobaczyć wschód słońca. Zazwyczaj, jakby to powiedzieć, no nie jestem zainteresowana takimi akcjami, bo nie chce mi się wstawać, wolę zachody. No ale z racji tego, że Rimini jest położone na wschód, to chciałabym zobaczyć ten wschód słońca. Słyszałam zresztą też, kilka osób mi nawet radziło, że bardzo, bardzo warto wstać i zobaczyć to. Więc mam nadzieję, że jutro się uda i że będę mogła zabrać Was ze sobą. Teraz zbieramy się już z naszego tutaj miejsca z leżakami, z parasolem i lecimy się trochę ogarnąć, opłukać tej soli i będziemy szukać jakiejś knajpki do zjedzenia. Ja Wam wczoraj nie nagrywałam, ale standardowo słuchajcie, pizza, makaron, tiramisu i aperol. To są nasze smaki, więc jakby tyjemy tutaj. Ja się śmieję, że zawsze uprawiamy... Fajnie było ponagrywać. Ja się śmieję, że zawsze uprawiamy agro w czasy, że wiecie, podróżu jemy. Także tutaj się nie obijamy. Włoskie klimaty to są w 100% nasze smaki, także oj, będzie co zrzucać po przyjeździe. No, także jutro wracamy. Mam nadzieję, że uda nam się wstać na ten wschód słońca. Jakby się udało, to jeszcze coś Wam nagram. Mam nadzieję, że podobały Wam się takie luźne, wakacyjne filmy. Wiecie co, tym razem nie skupiałam się totalnie na nagrywaniu, nawet na uwiecznianiu tego. Nawet nie mam za dużo zdjęć, ale to był taki reset, totalny chill. No, także mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się, mam nadzieję, jutro na wschodzie słońca. Słuchajcie, pewnie w to nie uwierzycie, która jest godzina.
Szósta.
6:04. Wstaliśmy na wschód słońca. A co najdziwniejsze, nie tylko my, więc no jesteśmy zaskoczeni i czekamy. Przenoszę Was już na drugą stronę, zobaczcie, już niebo wygląda pięknie, ale jestem trochę podekscytowana, ale chyba bardziej mi się chce spać. A tobie?
Co?
Tak, podobnie. Zobaczcie, jak pięknie.
Niektórzy chyba jeszcze imprezują.
Niektórzy już wstali, a niektórzy jeszcze nie.
Jeszcze nie poszli spać.
Powiem wam, że warto było wstać. To w sumie nasz pierwszy aż taki wschód. Pamiętasz, na Seszelach wstaliśmy i słońce weszło.
Czekaj, zasłania słońce, no tak nie może być.
I słońce się pojawiło za górą. Ale nie, bo i tak jesteśmy pod światło. Ale bardzo mi się podoba. Jesteś zadowolony, że wstaliśmy?
Tak.
Ja jestem dumna, że daliśmy radę, bo wczoraj byłoby ciężko, ale dzisiaj pięknie. Ostatni dzień.
Zobacz, jakie małe aski.
Bananowy nawet jest. Najbezpieczniejsze w podróży, bo nie ma szkła. Poproszę jedną kanapkę. Moja dłoń? Kromeczka. Bardzo dużo tu takich pieczyw gotowych jest. Robimy sobie pożegnalny spacerek w Rimini, bo za 2-3 godzinki mamy obiad, a później spadamy do Bolonii i stamtąd jedziemy na lotnisko. Także tutaj znaleźliśmy w Rimini Fontannę di Trevi. Nie wiem, jak do tego doszło, ale jest.
I mniej ludzi jest niż w Rzymie.
I tak, jest mniej ludzi niż w Rzymie, także no fajnie, fajnie. Jesteśmy pozytywnie zaskoczeni, tak?
Mhm.
Mhm. Zobaczcie, jesteśmy w takiej uroczej knajpce. Tam z tyłu jest morze. Tutaj mamy, ups, aperol na śniadanie. A tam mamy port, do którego chcemy jeszcze za chwilkę pójść, przejść się, zobaczyć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać. Pięknie tu jest, super klimat. Hello!
Patrz. Tu jeszcze jest molo.
Nic nie widać.
Moi mili, to chyba najpiękniejsza część Rimini. Znajdujemy się teraz w porcie. Ucięliśmy sobie troszeczkę spacerek. Dzień dobry. Tutaj z jednej strony mamy plażę, tutaj z drugiej strony mamy już port. Zobaczcie jeszcze to takie kółko, które jest od 18 otwarte. Ponoć wejściówka kosztuje tylko 10 euro, no ale my nie zdążymy dzisiaj.
9.
9. No, a tutaj jest plaża bez...
Tu mamy molo.
Jezu, bez czego? Bez tych stref tutaj...
Publiczny.
O, publiczna. Tutaj możemy sobie rozłożyć ręczniczek, najlepiej z parasolem i chillować w ten sposób.
Tam jest restauracja otwarta od 18, więc nie zobaczymy już nic.
Czekaj, czekaj, wezmę zoom.
Tam taka ładna.
Tak, tam jest restauracja od 18, więc niestety no, nam się dzisiaj nie uda załapać. Natomiast bardzo polecamy ogólnie tą część Rimini w kierunku portu. Są...
Szczególnie, że jest blisko jeszcze stacja kolejowa.
Tak, stacja kolejowa i są o wiele fajniejsze knajpki niż w tamtym miejscu, gdzie my byliśmy. No ale tam też mieliśmy bardzo blisko do plaży, więc też było ok. Natomiast tutaj ta część troszeczkę bardziej nam się podoba, jest bardziej klimatyczna. O, i żaglóweczka na koniec.
No i tam jest.
A, i tam jeszcze jest, ale to jest Rimini? To już nie jest chyba Rimini.
Nie, nie sądzę.
Proszę bardzo, tutaj żaglóweczka sobie płynie. Pięknie jest. Plus 5000 stopni, ale jest pięknie. Ostatni posiłek we Włoszech. Smutno ci?
Troszkę.
Było pysznie.